Podcast dostępny również na platformach streamingowych audio. Słuchaj tam, gdzie ci wygodnie. Impact Stories. Podcast Deloitte. W dzisiejszym odcinku usłyszycie ambasadorów Deloitte. Karolinę Romanowską, studentkę Politechniki Warszawskiej i członkinię Koła Naukowego Informatyków, a także Erasmus Student Network Politechniki Warszawskiej. Drugim prowadzącym jest Piotr Fałdziński z Uniwersytetu Wrocławskiego, który działa w Studenckim Kole Naukowym Prawa Finansowego FISCUS. Ekspertem, z którym porozmawiają, jest Wiesław Kotecki, partner w Deloitte Digital, wiceprezes firmy uselab, która została połączona z Deloitte Digital w dwa tysiące szesnastym roku. W tym odcinku przekonacie się, jak wygodny jest fotel C E O, czy można rozwijać swoją przedsiębiorczość w dużej organizacji i czego nauczyło go prowadzenie własnej firmy.
To może tak na początek powiedz, czy połączenie useLabu z Deloittem było sukcesem czy porażką?
To nie pierwszy raz, kiedy dostaję to pytanie. Wiesz co, ja zawsze odpowiadam na nie w taki sposób i tak staram się w ogóle gdzieś myśleć o tym, że zrobiłbym drugi raz to samo.
Mhm.
I niezmiennie od sześciu lat na razie odpowiedź brzmi tak.
Mhm.
Więc niech to będzie odpowiedź. Biznes konsultingowy czy biznes doradczy jest biznesem trudnym, ponieważ jest biznesem opartym o ludzi.
Mhm.
Tak? I teraz on jest szczególnie trudny, kiedy nie stoi za tobą wielki kapitał i kiedy jest się trójką kumpli na studiach, a my byliśmy, moi wspólnicy byli na czwartym roku, ja byłem na trzecim. Mieliśmy zerowe pojęcie robienia biznesu. Mieliśmy w, łącznie we trzech sto euro, po kiepskim przeliczniku powiedzmy.
Mhm.
I zasadniczo taki pomysł, że chcemy zbawiać świat. To mniej więcej taki, taki czas w życiu każdego człowieka czasami jest.
Okej.
No i akurat tak było, że nam trochę wyszło. To znaczy było tak, że chłopaki studiowali na S W P S-ie, ja na S G G W. Oni się znali na połączeniu psychologii i technologii, czymś, co dzisiaj się nazywa user experience. Ja się, <laughs> chcę powiedzieć, że znałem się, ale wydawało mi się, że mam pewne pojęcie na temat marketingu i z tego połączenia e, gdzieś pojawił się pierwszy klient. No i tak jakoś wyszło, że za pieniądze z pierwszego projektu, ogromne pieniądze, było nas stać na kiepskiego laptopa, to mówimy tutaj o takich pieniądzach, ale przez te wszystkie lata gdzieś e, na projektach, na odkładanych pieniądzach budowaliśmy od trzech osób mniej więcej do trzydziestu. Tak? W związku z tym ten biznes taki doradczy jest o tyle trudny, że no to są krótkie projekty, to są projekty dynamiczne, tak? Zazwyczaj bardzo kapitałochłonne, szczególnie w tym, co my robimy, tak? W technologii. No i my czuliśmy, że jest jakaś taka, jest jakiś taki sufit nad nami, tak? Taki szklany sufit, który spowoduje, że pewnego poziomu wielkości firmy nie przekroczymy. Zresztą obserwowaliśmy też, co się dzieje no, za granicą. Obserwowaliśmy głównie Stany i Wielką Brytanię i pomyśleliśmy, że to dla nas też może być droga. Tak? I Ja nie powiedziałbym, że nam szło źle, bo nam szło całkiem dobrze, bo koniec końców Deloitte nas zainwestował, czy nas kupił, więc chyba aż tacy kiepscy nie byliśmy. <laughs> Natomiast faktycznie pod sam koniec dnia wiedzieliśmy, że chcemy pójść albo w stronę integracji z dużym I T i na stole mieliśmy ofertę z jednym z największych, czy w tamtym czasie największych polskich przedsiębiorstw technologicznych, albo w konsulting. A że Deloitte, Deloitte zgłosił się do nas z ofertą, no to jestem tu, gdzie jestem.
No to teraz w takim razie uważasz, że wolałbyś dalej wrócić do jej prowadzenia samodzielnie, czy raczej ta aktualna posada, którą posiadasz, jest odpowiednia?
Mm, to jest kolejne trudne pytanie. <laughs> Myślę, że Deloitte jest bardzo ciekawą o tyle firmą, że jest firmą ludzi przedsiębiorczych i jest taką firmą, która bardzo promuje przedsiębiorczość. I
A co to znaczy? Tak dokładniej.
to znaczy, że tak naprawdę ja przechodząc z zespołem do Deloitte'a, ciągle prowadzę w pewnym sensie swoją własną firmę.
Okej.
W pewnym sensie oczywiście, tak, bo działamy w większym ekosystemie.
Czyli ludzie z swojej firmy też tu pracują?
No wiesz, no minęło sześć lat, w związku z tym jest naturalne.
Znaczy pracowali, jak, jak przyszedłeś.
Tak, znaczy było tak, że było tak, że duża część tego trzydziestoosobowego zespołu tu przeszła. Oczywiście nie wszyscy, nie wszyscy byli zainteresowani pracą w dużej firmie. Niektórzy przychodzili pracować do małego studia w bardzo rodzinnej atmosferze i uważali, że tej atmosfery się nie da tutaj odbudować.
Mhm.
Nie do końca się z tym zgadzam akurat, ale szanuję wybór, tak? Nie każdy musi chcieć, prawda? Niektórzy uważali, że to dobry moment na wybranie innej ścieżki zawodowej, ale duża część z nami przeszła i są ciągle osoby, które są w moim zespole, ciągle pracujemy razem. To ciekawe, część osób odeszło wtedy, a wróciło teraz. To też jest w ogóle <laughs> ciekawe. No wiecie, życie jest długie, tak? I, i różnie pisze te scenariusze. Natomiast wracając do twojego pytania, mm, bycie przedsiębiorcą w dużej firmie polega na tym, że ciągle na, na mojej głowie jest jakby wymyślanie tego biznesu, którym się zajmuję, tak? Odpowiadanie za sprzedaż, odpowiadanie tak jak we własnej firmie za tak zwane delivery, czyli dostarczanie potem projektów, za zatrudnianie ludzi, za znalezienie tych ludzi, za marketing. To są rzeczy, które każdy przedsiębiorca ma we krwi. Ale bycie partnerem w takiej firmie, ale nie tylko partnerem, pracowanie w takiej firmie jak Deloitte także wymaga od ciebie takich przedsiębiorczych cech. Różnica jest tylko taka, że pracujesz w większym ekosystemie, w większym organizmie, więc czasami, a nawet często trzeba się stosować takich generalnych zasad, bo tylko one sprawiają, że taka wielka firma może działać, prawda? No i to jest pewna cena, którą się płaci. Pytanie, czy cena, tak? Bo z tego też można bardzo dużo dla siebie wyjąć.
Mhm.
Można się przede wszystkim bardzo wiele nauczyć.
Czyli pomysłowość się nie skończyła, tylko po prostu została podniesiona na większy etap dla większej ilości populacji.
Powiedziałbym, że w pewnym sensie, po pierwsze, to, co ja dostałem osobiście, to jest bardzo ważne, dostałem osoby, które mnie, <clears throat> które mnie, jak to się ładnie mówi, w korporacji challenge'ują, które jakby podważają moje pomysły. To jest bardzo ważne, tak?
Mhm.
We własnej firmie to kto powie, że powinien, tak? No, że Mi często mówiono nie, tak? Ze wspólnikami też się kłóciliśmy w kreatywny sposób, ale tutaj faktycznie ja muszę udowodnić, że pomysł ma sens. O, więc o ile ma sens, to mam dużo większe środki, dużo większe zasoby i przede wszystkim mądrzejszych ludzi ode mnie, z którymi te pomysły mogę realizować. Tak? Bardzo często te pomysły wymagają kapitału.
Mhm.
No, o wiele łatwiej o taki kapitał inwestycyjny pracując w większej firmie niż w małej. Pewnie te decyzje jakby trzeba dużo bardziej rozważyć, tak? No bo koniec końców nie wydaję do końca moich własnych pieniędzy, no chociaż jako partner oczywiście w pewnym sensie jestem, jestem no, współodpowiedzialnym, ale także też współzarządzającym tą firmą.
A jak to jest i w sumie może też jakie uczucia towarzyszą, kiedy zmieniasz sobie wygodny fotel C E O firmy na takie biurowe krzesło w korporacji?
To bardzo, bardzo ładne założenie zrobiłeś. Każdy C E O wie, że jego fotel jest najmniej wygodny.
No dzisiaj są wygodne.
To jest absolutnie. A...
Czy nie ma w ogóle fotelu?
Nie no wiesz, to, to, to zazwyczaj biegasz gdzieś tam. Fotel oczywiście jest, natomiast no myślę, że wiesz, no rola lidera firmy każdej, a tym bardziej własnej, jest trudna, tak? I, i tak samo rola lidera w takiej firmie większej także jest tak samo trudna, więc ja nie wiem, wydaje mi się, że to jest, wiesz, kwestia indywidualna, kto jakie krzesło lubi, tak? Oba mają, oba mogą być bardzo wygodne i oba mogą bardzo gnieść.
Czy ciężko było ci się po prostu przestawić, tak? I, i w pewnym sensie też pewnie dostosować, bo jednak na swoim podwórku swoje zasady, a jednak jak przychodzisz do kogoś, no to przynajmniej do takiej dużej korporacji, no to jednak są zasady, jest pewien, są pewne ramy, tak?
Mhm.
I jak tu się odnaleźć w tym? Jak ty się odnalazłeś?
Znaczy, to na pewno był ciężki proces. Myślę, że pierwsze dwa lata to my się głównie integrowaliśmy, a nie robiliśmy biznes, tak generalnie, bo po prostu takie procesy zarządzania zmianą, takie procesy integracji tych teamów, ale także mnie, tak, czy nas jako liderów, jeszcze ja dołączyłem tutaj z Hubertem Anyżewskim, no to nie były łatwe procesy, ale nie tylko dla nas, tylko także dla Deloitte'a, no bo trzeba było siebie nauczyć się, tak, nasza kultura organizacyjna to było trzydzieści osób, tutaj było tych osób znacząco więcej, tak, nasza kultura organizacyjna to była kultura organizacyjna designerów, tutaj no dużo bardziej jednak firma doradcza, konsultingowa, w naszym rozumieniu panie i panowie w krawatach, co się oczywiście okazało nieprawdą, tak, ale musieliśmy się siebie nauczyć i ja też pewnie się musiałem wielu rzeczy nauczyć, jak się dostosowywać, ale wiecie, no jakby to, co Bruce Lee mówił, trzeba być jak woda troszeczkę, tak, i dostosowywać się, no. Znaczy według mnie to jest klucz, tak, żeby mieć jakieś tam swoje zasady, jakieś swoje cele, ale jednocześnie też no, nauczyć się, w jaki sposób być elastycznym w takiej firmie.
Czyli nie uważasz, że cię firma pochłonęła, tylko udało ci się zachować swoją tą swobodę i swoje zasady.
Czy jestem ciągle człowiekiem? To jest to pytanie?
<laughs>
Nie, no słuchajcie, ja, ja wierzę w to, że jestem taki, jaki byłem. No, mam nadzieję, że jestem kilka, kilka poziomów wyżej po prostu, gdzieś indziej. Tak na pewno jestem innym człowiekiem niż sześć lat temu, tak? Na pewno jestem innym biznesmenem niż sześć lat temu. Na pewno mam dużo szerszą perspektywę niż sześć lat temu. Nie zajmuję się tylko tym właśnie user experience designem, tylko dużo lepiej rozumiem biznes, dużo lepiej rozumiem technologię, dużo częściej, nie wiem, współpracowałem z kompletnie innymi obszarami kompetencyjnymi. No we własnej firmie nie miałem podatkowców, nie miałem ludzi od ryzyka, nie miałem audytorów i nie mogłem pójść do klienta i powiedzieć: drogi kliencie, jeżeli chcesz zrobić, zrealizować ten fajny pomysł, to jego implikacje od strony strategicznej są takie, biznesowej takie, technologicznej takie, a prawno-podatkowej takie. Tak ja to mogłem czuć, ale nie miałem ludzi, którzy mogli mi powiedzieć, tak? W związku z tym z tej perspektywy na pewno jestem gdzie indziej. Ja uważam, że to jest kwestia indywidualna. Uważam, że w każde czasy, niezależnie od tego, czy jest kryzys, czy nie, to jest dobry moment na biznes. To znaczy naj...
Mhm.
Pytanie, na jaki biznes?
pytanie na jaki, bo największe fortuny powstawały i w czasach kryzysu, i w czasach największej hossy, bo można zarabiać i na spadkach, i na wzrostach. Można zarabiać na tym, że nikt nie ma pieniędzy, a ty masz pomysł i go wykorzystujesz. I można zarabiać w momencie, kiedy wyczuwasz, że ten wzrost za chwilę będzie, tak? Wiecie, ja żyję w świecie technologii, tak? I, i obserwuję, że teraz się dzieją niesamowite rzeczy, że niesamowite technologie cały czas, wydawałoby się, że już nic nowego tak ciekawego nie powstanie, a co chwilę te biznesy powstają, tak?
Wstaję.
Więc wydaje mi się, że są osoby, które doskonale się sprawdzą na tak zwanym etacie, doskonale wykorzystają swój talent, wiedzę, pracując w ogromnych firmach, i są osoby, które już na studiach, a często jeszcze przed studiami są predestynowane do tego, żeby założyć firmę.
Mhm. Mhm.
Ale co do zasady też uważam, że jedna droga nie wyklucza drugiej, tak? Że można pójść na etat, nauczyć się bardzo wielu rzeczy i w pewnym momencie podjąć decyzję o zmianie.
To miałbyś jakąś taką złotą myśl, którą byś chciał przekazać ludziom w naszym wieku? Czy warto założyć firmę i...
Ja uważam, że warto spróbować.
Okej.
Uważam, że należy wykorzystać też okres studiów do poeksperymentowania. Tak, jest pewnie, teraz akurat, teraz się nie orientuję, ale za moich czasów tego trochę było, zakładam, że teraz tego dużo więcej, tak? Różnego rodzaju organizacje studenckie, różnego rodzaju dofinansowania. Wiecie, my na studiach, a to były czasy przed, tuż przed Facebookiem, tak?
Mhm.
I to były kompletne początki internetu, tak? I, i mieliśmy takie idee fix, kurczę, fajnie byłoby popisać artykuły na temat jedzenia, kultury i tak dalej. Kolega umiał trochę kodować, założyliśmy portal studencki, zaczęliśmy o tym pisać, nagle redakcja miała czterdzieści osób, wprowadzaliśmy absolutnie takie funkcjonalności, jakie potem miała nasza klasa, grono i tak dalej. Wy już pewnie nie pamiętacie grona i naszej klasy.
No jeszcze, jeszcze do niedawna, do niedawna jeszcze istniała.
Naszą klasę tak, ale... <laughs>
Ale my nie zarobiliśmy na tym złotówki, ale to, czego się nauczyliśmy, to się nauczyliśmy tego, że można zrobić produkt, że można go przetestować na rynku. Zaczęliśmy już troszeczkę dyskutować o tym, w jaki sposób na tym zarobić. Gdybyśmy wtedy się nie skupili na kulturze, tylko na pieniądzach, to bylibyśmy bardzo bogatymi ludźmi. Ale może dobrze, że tak nie zrobiliśmy i każdy z nas wylądował w bardzo ciekawym miejscu, więc to, co ja bym polecał, to wykorzystać studia nie tylko i wyłącznie na naukę taką merytoryczną, ale też na naukę takiego brania inicjatywy. Tak, bo naj...
Mhm.
studia też, poza, a nie tylko studia, ale generalnie to jest dobry moment na ponoszenie porażek i nauczenie się ponoszenia porażek i, nie wiem, małych bankructw. Wiecie, można przewalić pieniądze rodziców, znajomych, własne z wakacji i poeksperymentować i to bym bardzo polecał.
I też z perspektywy pracodawcy, szczerze mówiąc, to jest bardzo też cenione, tak?
Mhm.
Bo jak ja widzę genialne C V osoby, która ma same piątki z góry na dół i wszystkie certyfikaty, ale widzę, że przez pięć lat i wcześniej przez cztery lata liceum, chociaż nie wiem, jak teraz to jest z tym liceum, jest, są trzy, tak, w tej chwili też.
Teraz są cztery, tak, znowu są cztery.
Znów cztery, tak? Czyli jak ktoś przez dziewięć lat skupiał się tylko na edukacji i, i wiecie, nie powąchał w ogóle prawdziwej roboty, no to jakby uważam, że to coś tutaj nie gra.
A, a jakie źródła inspiracji i na pewno też y, jakiś sposób motywacji są dla ciebie fundamentalne? Książka, dobry film, czy, czy może coś jeszcze? Czy w ogóle może jest jakaś Biblia dla biznesmenów?
Ja jestem praktykiem raczej, więc to, co ja robię i skąd czerpię inspirację, to są historie innych ludzi. To jest może taka moja rzecz, ale ja bardzo dużo inspiracji czerpię z biografii. I bardzo różnych biografii. Znaczy generalnie ludzi, którzy coś ciekawego osiągnęli. To ciekawego coś to mogą być biografie Himalaistów, które uwielbiam, tak? I, i tam można niesamowite rzeczy znaleźć na temat przełamywania barier, motywacji, takiego uporu. E, sportowcy. To jest kolejna, kolejne źródło. Niesamowite są biografie. Nie mówię tu tylko o takich osób jak Michael Jordan, ale piłkarze, trenerzy. O, trenerzy to też jest w ogóle, bardzo polecam na przykład biografię Alexa Fergusona. Niesamowity trener. Mm, ale biznesmenów także, tak? Philip Knight, założyciel Nike'a chociażby, wspaniała biografia. W tej chwili jest wspaniała mm, książka z wywiadami z tymi największymi biznesmenami. To tego typu historie można zawsze sobie trochę spróbować znaleźć klucz tego sukcesu i klucz tego, co ci ludzie robią, że oni tą motywację znajdują właśnie, tak? To jest jedno. Na pewno, na pewno właśnie biografia. Mm, na pewno no sztuka, kultura w związku i, i film to na sto procent. No i w tej chwili zresztą sami nagrywamy podcast. Podcasty są takim niesamowitym źródłem inspiracji, to znaczy i na YouTubie, i na platformach podcastowych można znaleźć mnóstwo ciekawych kanałów, które docierają do takich osób, o których po prostu nigdy byśmy nie pomyśleli. Tak? I, i, i dla mnie to jest jakieś takie w ogóle zamieniło mi słuchanie radia. Czyli ja traktuję trochę podcasty jako radio.
Strasznie mi się spodobało to sformułowanie, o którym mówiłeś, klucz do sukcesu. Jaki według ciebie jest twój?
Macie dobre pytania. Nie wiem, ja nie, nie, chyba nie mam. Myślę, że myślę, że nastawienie na ludzi, mm, nastawienie na takie konstruktywne, ale pozytywne myślenie, czyli zawsze jednak dla mnie szklanka jest jednak do połowy pełna, a nie pusta i, i, i raczej porażka jest takim prezentem od losu, żeby się coś nauczyć, aniżeli to, to na pewno. I, I myślę, że takie za każdym razem tylko raczej patrzenie w przód niż do tyłu, aczkolwiek no oczywiście wiadomo, że gdzieś tam uczenie się to jest, to jest ważne dla mnie. I w ogóle po prostu jestem dobry w rozmowach.
Czy masz jakiś swój top podcast, do którego często wracasz i który jest dla ciebie może w jakiś sposób sentymentalny, z którego też może jesteś dumny?
Ale mówisz o moich rozmowach?
O twoich rozmowach, tak.
No tych rozmów było już prawie osiemdziesiąt. Dla mnie każda z nich jest jakby w pewnym sensie unikalna, ponieważ no, ja nie jestem dziennikarzem i, i to jest dla mnie cały czas jakiś eksperyment. Na pewno są takie rozmowy, które są z różnych powodów mi bliskie. Są, jest część takich rozmów, o których zawsze marzyłem, żeby w ogóle takie osoby poznać, tak? Czyli nie wiem, taka rozmowa jak mój, nie chcę powiedzieć wywiad, bo to są rozmowy, nie wywiady, nie wiem, z Darkiem Rosiakiem, tak? Z raportu o stanie świata, czyli taki mój idol po prostu z radiowej Trójki. W momencie, kiedy odszedł z Trójki, założył własny podcast, zresztą podcast numer jeden w Polsce, no, zgodził się na rozmowę ze mną w ogóle o tym całym procesie, tak? Właśnie o, o, jakby o tym, jak się media zmieniają, więc to było jedno. Myślę, że rozmowa z Jackiem Santorskim ważna o tyle, że nagrana na samym początku kowida, gdzie wszyscy byliśmy totalnie zamknięci i taka rozmowa, której rozmawialiśmy o tym, co siedzi w ludzkich głowach, zarówno liderów, ale także tych takich domowych. Wiem, że dla bardzo wielu osób była bardzo ważna, zresztą jeden z najbardziej popularnych odcinków.
A a propos czasu, znajdujesz czas po pracy?
Na podcasty?
Na wszystko, na swoje hobby.
Tak, znaczy, wiesz, no tego, to czas to rzecz względna, tak, no, czas, czas, czasu się nie znajduje, czas się planuje, no jakby w moim przypadku, jeżeli ja nie zaplanuję sobie czasu wolnego, to go nie będę miał.
Mhm.
Tak, bo kalendarz generalnie, jeżeli nad nim ja akurat nie zapanuję, to on ma tendencję do wypełniania się po brzegi. Tak więc odpowiadając na twoje pytanie, myślę, że nie da się długofalowo gdzieś planować swojej kariery i pracować tak ciężko. No myślę, że pracujemy ciężko generalnie, prawda, w biznesie, bez dbania o, o, o czas wolny.
A co tak naprawdę robi partner w takiej dużej firmie jak Deloitte? Za co jest odpowiedzialny?
Wiesz co, wiesz co, to, to jest pytanie o tyle złożone, że nie ma jednej definicji partnera.
Jakie są jego obowiązki?
To znaczy partnerem jest się przez bardzo wiele lat i to jest trochę tak, że po prostu grono partnerów, partnership, tak, czyli grono partnerów, to kilkadziesiąt osób w skali Polski, jest współodpowiedzialne za prowadzenie tej firmy. Tak? I teraz jak to wśród partnerów biznesowych dzielimy się obowiązkami, które wynikają z potrzeb prowadzenia tej firmy, tak? I teraz część z nas odpowiada za, nie wiem, dany zespół kompetencyjny, tak? Czy jest to zespół, nie wiem, podatkowy, czy prawny, czy tak jak u nas jakiś, jakiś elementów doradztwa, czy technologii. Część partnerów <clears throat> bardziej odpowiada za, nie wiem, za, za, za prowadzenie czy sprzedaży, czy jakby kontaktów z klientami, chociaż każdy z nas sprzedaje, tak? Wiadomo, że taka firma wymaga zarządzania i takiego operacyjnego, i zarządzania talentem, czyli ludźmi, tak? Czyli część partnerów bardziej ma na to, tak, wpływ, część bardziej się skupia na rzeczach takich księgowych i tak dalej, i tak dalej. No mamy jakby każdy ma podział obowiązków i też wraz z kolejnymi latami jakby bycia partnerem zakres tych obowiązków oczywiście wzrasta, tak? No i wiadomo, że to ciężko powiedzieć, że jest jeden, jedna pieczątka taka, jesteś partnerem i robisz to. Nie, no też jest troszeczkę tak, że To, jak, jak jest kształtowana strategia firmy, od nas bardzo często wymaga też zmian. No wiecie, wybuch COVID, to musi, my spotkaliśmy się wszyscy i zapytaliśmy się, no dobrze, to co teraz ta sytuacja od nas wymaga, żeby ta firma po pierwsze przetrwała, po drugie wyszła z niej mocniejsza, bo COVID jest, był, za chwilę go może nie będzie, a firma musi działać dalej. Tak? W związku z tym partner robi wszystko to, co jest potrzebne do tego, żeby firma była w dobrym, przede wszystkim tu i teraz w dobrym stanie, ale przede wszystkim była przygotowana też na wzrost. To jest dla nas najważniejsze jakby, tak? No i też pod koniec dnia była fajnym miejscem dla takich ludzi jak wy do przyjścia, tak? No bo myślę, że nasz sukces jest uzależniony od dwóch rzeczy. Żebyśmy mieli klientów, którzy chcą od nas kupować usługi, ale przede wszystkim chcą, żebyśmy im pomagali w ich biznesie, a po drugie, żebyśmy byli dobrym środowiskiem pracy dla naszych pracowników, żebyśmy mogli pracować dla tych klientów. To jest bardzo proste.
Wyjdźmy teraz z tej, tej biznesowej tonacji i jak mówię projekt życia, to myślisz?
Podróże? To, no tak, to projekt ogólnie nazwany podróżami w różny sposób. <laughs> Podróże
Małe i duże.
małe i duże, tak, ale też żebyś wiedział, to są podróże małe, bo podróże z dzieciakami, podróże z plecakiem pod namiot w góry, to, to podróże kamperem czy własnym campervanem, ale to też, tak jak rozmawialiśmy przed nagraniem, podróże typu spędźmy dwie godziny z gorylami w Ugandzie w dżungli, tak, to różne.
A twoja ulubiona?
Goryle w dżungli, na pewno.
Góra w dżungli. <laughs>
Jakiś cel na ten rok?
Na najbliższe dwanaście miesięcy, na czterdzieste urodziny, Gruzja, wejście na Elbrus i Kazbek. To jest mój cel.
Indywidualnie, czy raczej z familią?
Solo, dostałem urlop od żony i od dzieci, <laughs> ale na pewno nie indywidualnie, to jest zbyt ryzykowne w góry zawsze, w wysokie góry zawsze z przewodnikiem, na pewno. W małej grupie, ale zawsze z przewodnikiem. Ale marzenie, tak, zdecydowanie.
Super.
Tak.
Super, to ja wam bardzo dziękuję. Słuchajcie, to była czysta przyjemność być po drugiej stronie mikrofonu, odpowiadać, ale też duży stres dla mnie, także mam nadzieję, że sobie poradziłem.
Nam było bardzo miło z tobą rozmawiać i cieszymy się, że mogliśmy mieć taką okazję.
No, mam nadzieję, że to nie ostatnia rozmowa.
Bardzo dziękujemy i mam nadzieję, że do usłyszenia.
Do usłyszenia. Dzięki.
Dziękujemy za Twoją uwagę. Już dziś zapraszamy Cię na kolejny odcinek naszego podcastu. Impact Stories znajdziesz na wszystkich platformach streamingowych i w serwisie YouTube. Zasubskrybuj podcast Deloitte, aby być z nami na bieżąco. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o naszej serii, odwiedź stronę kariera kropka deloitte kropka p l. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Impact Stories. Podcast Deloitte.